Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Dziadzio. Witam was w nowej serii z Metina. Jest to seria z serwera Thespia, tam gdzie serwera uzurpatora. Tak, witam was serdecznie i zapraszam do oglądania. Zaraz widzimy się w grze. A więc już jesteśmy, będziemy musieli się lognąć, tak, lognąć się będziemy musieli. Widzicie co mam, nie pomyślałem. I co dostajemy na start? Fiolkę życia, chyba nieskończona ilość. Tak, tak. I gramy WP-kiem. Stwierdziłem, że tam dalej gram, będę grał na Malesti. Ale stwierdziłem, że też rozpocznę serię tu i już zrobiłem w sumie odcinek na Malesti, ale on się pojawi pierwszy ten. Tam coś mi się jeszcze pierdoli, jeszcze kończę go do końca. I rękawica, zobaczymy jaki jest drop rękawica króla przepowiedni. Co to kurwa robi? Taki drop. Dobra, ubijemy metkę, ja sobie relognę. Relogając jedziemy dalej. Szkatułka triumf. A jaki jest Q? No właśnie, zaraz wam też opowiem o Q, ale zaraz wszystko muszę zrobić i widzimy się. Dobra, już więc jesteśmy, jak widzicie normalnie wszystko wygląda, w końcu jest EQ, bo na Malesti mam zjebane. I tak o co chodzi z Q? Czytając jedno Q, gdy przeczytamy, wchodzi nam skill G. Ale musimy wydropić to Q oczywiście z kamieni Metin. I ja może zrobimy sobie tę misję 3 Metiny bitwy. I tak o, dostałem Azraelusia na 3 godzinki, to myślę, że też fajnie. I co jeszcze? Kontynuuj. 10 głodnych niedźwiedzi grizzly, trening. Muszę iść. Muszę iść, ale dobra, ja widzimy się zaraz, ja zrobię tutaj sobie trochę misji i widzimy się zaraz, może na czymś większym, jak będę coś lepszego robił, bo to w sumie jest i tak odcinek taki z pierwszego mojego pola, tak jakby gry na Thespii i zaraz coś jeszcze poopowiadam, więc zaraz się widzimy. A więc tak o, witajcie z powrotem. Ja wbiłem sobie 19 level i zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką mogłem. Pojebałem się skille i musiałem zresetować umiejętności i dojebałem w czarowaną zbroję, a tak nie miało być. I nie mam hajsu na zmianę, tak wyglądają handlarze, już wam pokazuję. No i ogólnie serwer jest spoko, co wydropiliśmy medale konne, tak czytamy, może kurwa kół jakieś będzie fajne. Akurat dla mnie to sobie podniosę. Samo gówno, jak...
Nie ma. O, akurat. Jaki fart? Czarowane. Tylko żeby miał je na 17. Jeszcze jest taka sprawa. I tak o, dropią, co mi dropło tu za ukończenie misji 17 i jest instruktor siły konnej, która jest naprawdę fajną rzeczą tutaj. Ja sobie poczytam i otrzymałem. I teraz uwaga, klikamy na konia i dajemy rodzaj siły. I zmień rozdanie siły, zwiększ siły i sobie wybieramy na przykład kamieniom Metin, ile mamy? No to 2 punkty i mamy 4%, jesteśmy silniejsi przeciwko kamieniom Metin. Tak to działa. I na przykład teraz sobie jeszcze przeczytamy. Porażka, tu mam szczęście, tak samo jak na Malesti. Więc ja idę jeszcze dojebać ten level, żeby mieć to w końcu czarowane i widzimy się kostium muszkietera. Przyda się, zbieraj to. Mamy kostium muszkietera. Elegancja, Francja, wyglądamy. Coś nam daje? Nic nie daje. Ale dobra, no to leć. Ja idę sobie tam wyekspić jeszcze i widzimy się zaraz na czymś ciekawszym na pewno. Już biłem sobie 37 poziom i co tu mamy? Mamy 5 kk, dropła mi sztabka i tu mamy już takie EQ z Leksza i chciałbym naprawdę, nie wiem, może ktoś to ogląda z administracji, chociaż wątpię, ale może spoty są naprawdę małe. To jest naprawdę mały spot, jakbyście mogli to powiększyć, jeżeli dajecie nowe te... Jest tak duży drop tego wszystkiego, to powiększcie chociaż te spoty, bo to jest tragedia z tymi spotami. No sami zobaczcie, co to jest, co to jest. Na Malesti to jest mały spocik, to jest grupka takich. To jest 1/5 spotu na Malesti. Ale trudno, jedziemy dalej, serwer ogólnie jest fajny. Fajnie się expi. Robimy biologa. Zęby orka, ile już mamy ząbków? 9, a 10 potrzeba. To zaraz lecimy. Jeszcze chciałbym sobie podrobić te szkatułki serwerowe, szkatułka triumfu. Żeby otworzyć to na końcu odcinka. Mam zamiar 100, jeszcze 30 mi brakuje. I metka sobie ubijemy, więc może ja wam jeszcze pokażę, czy ubiję tego metka, czy nie, więc do zobaczenia zaraz przy końcu HP tego Metina. Daję radę, daję radę, powiem wam, jest w porządku i zaraz koniec i pokażę wam, jak jest mniej więcej drop i w ogóle założyłem sobie rękawice i nie można jej zdjąć, bo mi dropła i drop wygląda następująco, jest mega. Najpierw sobie te szkatułki pozbieram, bo już trochę leżą.
Co tu mamy? Q oczywiście zbieramy wszystkie Q. Później się tylko wyrzuca w sumie, ale trzeba zbierać, bo szukamy, już mam strach, nawet dwa te. Jakie mamy Q? Mroczne uderzenie to nam nie pasuje, mroczny kamień też nie, trująca strzała. I powodzeniem. I dobra, my lecimy z kolejnym Metinem i do zobaczenia zaraz przy biologii. Oto jest przykładowa klasa Noba, który ksuje. Widział, że bije pierwszy Metina? Nie. I kurwa, on musi tu podejść i mi go zabić. Nie wiem, co mu to da, ale on musi, kurwa, i będzie mnie bił. I chuj mu w dupę. Tak, chuj mu w dupę. Dobra, ja zapierdalam już do tego biologa i widzimy się przy biologu. Już jesteśmy u biologa, dajmy pierwszy ząb orka i pewnie będziemy musieli jeszcze później dropnąć kamień. Jest już późno i się pierdolę coraz częściej, coraz wgaduję głupoty w ogóle to, co robię czasem tutaj. Teraz udałem niechcący w siłę na przykład. Myślałem, że gram wojem. I dodałem w siłę zamiast winta, ale to już też szczegół. I 5 zębów, jeszcze 4. Mamy sporo, sporo ich i co do tamtego konkursu, no musicie wziąć się w garść, bo się nie odbędzie. To jest pod trzecim odcinkiem z Malestii? Nie. Pod trzecim czy pod kurwa czwartym? Pod czwartym. Tak, pod czwartym odcinkiem jest konkurs. Przepraszam was, ale no zmęczony jestem. I tylko informacja o kamyczku i gitara. Jedziemy, jedziemy. Dobra, zbiorę kamień i się zaraz widzimy. Mówiąc jeszcze o głupich rzeczach, które w nocy robię przeważnie, to ogólnie znowu dodaję w siłę chyba 8 punktów. Znowu i kończymy biologa, pierwszą misję Azraelusia. Co kurwa znowu? Czas 3 dni. Spoko, tu jest ten. Fajnie, fajnie, fajnie się zdobyła, co dostajemy? Pedek godzina, no i dobra. Na sam koniec zostawiliśmy sobie oczywiście 101 szkat. Mam to i otwieramy. Lecimy, lecimy, jakieś zaczarowania.
I koniec. Co dostaliśmy? Szarżujący tygrys. Ładnie, ładnie. Zaczarowania. 7 pedeków. Godzina nie, 30 minut. 30 minut. No to ładnie poszło. Taki drop dostajemy. Jeżeli spodobał się Tobie odcinek, daj łapkę w górę, fapkujcie, daj komentarz, jeżeli naprawdę chcesz zostać i oglądać, mieć dużo konkursów i być świeżo i oglądać mnie, debila przy mikrofonie, to subskrybuj ten kanał właśnie, DziadzioPL. I jak już zauważyliście, mam inaczej się nazywam na YouTubie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i na razie.